Siemandero wszystkim, z tej strony Długi z kanału Anatomia Broni Palnej. Dziś chciałbym serdecznie wszystkich zaprosić na tegoroczny, największy zlot miłośników broni palnej ProARMA dwa tysiące dwadzieścia pięć. To wydarzenie odbędzie się w Puławach, dokładnie na arenie Puławy czwartego października tego roku. Chciałbym również serdecznie wszystkim podziękować za wpłaty, te, które wpłynęły w wakacje, a szczególnie te, które wpłynęły w zeszłym roku, ponieważ dzięki Wam udało nam się zorganizować ten zlot. Nie byłbym jednak sobą, gdyby nie udało mi się załatwić dla Was czegoś ekstra. Każdy, kto do dwudziestego piątego września wpłaci składkę na wejściówkę z kodem, z kodem, z tytułem przelewu Anatomia Broni Palnej lub A B P, zapłaci nie sto, a czterdzieści dziewięć złotych. Korzystajcie, bo zostało mało czasu. Także dajcie znać w komentarzu, z kim się widzę na tym zacnym wydarzeniu i standardowo widzimy się w październiku na największym zlocie miłośników broni palnej ProARMA dwa tysiące dwadzieścia pięć. Do zobaczenia!